Czołem wszystkim. Dzisiaj będzie odcinek o GDPR-ze, czyli kiedy teoria spotyka się z praktyką. Więc zacznijmy od początku. Jak wykopałem 280 tysięcy kont klientów. GDPR, czyli tak zwane RODO, pojawiło się w 2016 roku, zaczęło obowiązywać od 2018, czyli na chwilę obecną 2023 rok, już parę lat minęło i każda firma powinna już ogarniać całkiem dobrze, jak to wszystko powinno funkcjonować. No właśnie, powinna. Ale przeważnie jest tak, że duże firmy mają starsze systemy, no i powinny je odpowiednio dostosować do spełniania tej regulacji. No i lecimy z koksem. Firma miała aplikację mobilną na telefonki, bo tak fajnie, wygodnie. No i to była taka aplikacja lojalnościowa dla klientów, gdzie mogli przeglądać różne promocje, gazetki, dostawali jakieś vouchery. No taka typowa lojalnościówka. No ale żeby każdy klient nie musiał w każdym systemie tworzyć nowego profilu, bo wiecie, że to jest trochę upierdliwe, jeśli trzeba mieć hasło do każdego systemu, w szczególności na telefonku, gdzie tam zbytnio jakichś keypassów nie ma, to wtedy takie udogodnienie dla klientów jest możliwość korzystania z SSO, czyli Single Sign-On, czyli taka usługa, że załóżmy, jak jesteśmy zalogowani do Facebooka albo Google'a, albo co tam sobie wybierzemy, to wtedy możemy korzystać z innych usług, z tego jakby profilu, bez potrzeby pamiętania hasła. Jest to spore udogodnienie dla wielu użytkowników, więc jest spoko. Użytkownik raz loguje się do Facebooka czy Google'a, a potem tylko <laughs> a potem chcąc skorzystać z jakiejś nowej aplikacji, a właśnie zaczniemy od tej aplikacji. Tu mamy aplikację, niech to będzie system ERP danej firmy. I wtedy już nie wysyła oczywiście kredek. Momencik, strzałeczka. Momencik, bo coś tutaj się jakieś zawijasy porobiły. Już lecimy ze strzałkami. O, i tutaj jest open out, tak, dobra, żeby było jakoś bardziej o co chodzi. A tutaj już sobie wędruje token, bo nikt hasła nie wysyła przecież swojego z Google. Token, a system ERP potem, jeśli tam pozwolimy, może potem sobie już dociągnąć z tego providera. Tylko tu już strzałki w jedną stronę. Tu może sobie otrzymać na przykład adres e-mail i numer telefonu, przykładowo. Tak, więc dzięki temu po prostu jesteśmy w stanie się zalogować do innych aplikacji, nie podając swojego hasła, ale oni mają dzięki temu e-maila, więc mogą nam wysłać na przykład jakąś reklamę albo jakiegoś SMS-a z promocją. No taki typowy scenariusz. No i to jest ok.
Natomiast wiadomo, że taki system ERP, no to jest trochę bardziej rozbudowany, ma wiele komponentów. Jednym z tych komponentów jest coś takiego jak Identity Management, ponieważ z założenia z takiego SSO otrzymamy bardzo proste informacje, czyli będzie numer telefonu i e-mail, ale na przykład potrzebujemy wiedzieć więcej o danej osobie, bo na przykład taka osoba chce wybrać na przykład miasto, w którym mieszka. Oczywiście możemy stosować lokalizację, ale na przykład jest tak, że ktoś mieszka w jakimś mieście powiatowym, a chciałby mieć promocję z miasta wojewódzkiego, bo tam pracuje, więc sobie może wybrać, załóżmy, miasto jego ulubione, żeby mieć promocję na przykład z Gdańska. Więc może być to miasto, może być też jego preferowany język, no bo z maila, w Gmailu na przykład bardzo popularny, nie dowiemy się, czy ta osoba jest z danego państwa, można to niby jakoś zgadywać trochę z różnych SSO, no ale powiedzmy, że osoba chce sobie wybrać, bo na przykład to, że ktoś mieszka w Polsce, to wcale nie oznacza, że chce korzystać z języka polskiego, bo na przykład jest jakimś studentem z zagranicy i chce mieć język francuski. No ale jest Identity Management, czyli w momencie, kiedy osoba, tutaj już zacznijmy budować ten proces, żeby było wiadomo, co tam się działo, chce się zarejestrować, tak? Czyli wysyła, w aplikacji się rejestruje, więc za pierwszym razem, jak to jest nowy token, albo inaczej nowa osobowość, której nie znajdziemy w IDM-ie, no to sobie tutaj dociąga te dane z SSO. Oczywiście można też to ręcznie wyklepać, jak ktoś sobie nie życzy korzystania z SSO, może to ręcznie wyklikać. I w IDM-ie jest tworzony profil użytkownika i to już jest taki tak zwany byt, można powiedzieć. No ale to jest sam IDM i załóżmy, co w sytuacji, kiedy chcemy klientowi wysłać jakąś reklamę, bo mamy na przykład promocję na piątego hamburgera gratis albo, no nie wiem, 20% off, jakiś happy hour, no to mamy coś takiego jak jakiś system marketingowy. Ja akurat tutaj przytoczę <laughs> Adobe Campaign. Campaign. Nazwa produktu jest zupełnie przypadkowa, po prostu jest to znany i rozpoznawalny produkt, więc może będzie łatwiej zrozumieć niektórym. To jest taka platforma, gdzie oczywiście płatna, gdzie załóżmy karmimy ją e-mailami albo numerami telefonów i dzięki temu robimy sobie jakąś, załóżmy, reklamę i możemy wtedy wysłać, no inaczej, ten system nam Adobe Campaign wysyła potem załóżmy o konkretnej godzinie, o konkretnym dniu, więc nie musimy się wtedy sami tym przejmować, wysyłać jakichś maili, bo to też, powiem Wam, niektóre firmy potrafią wysyłać z Outlooka reklamy i jak wiemy z różnych wpadek czasami BCC pomyli się z CCC i te 200 klientów, bo taki jest przeważnie limit ilości osób w Exchange'u czy tam w Outlooku, dostaje swoje maile w zamian w kopii. No tak bywa, dlatego bezpiecznie jest skorzystać z takiego Adobe Campaign, bo ten system upewnia się, że wyśle tylko jednego maila do jednej osoby, bo to robi automat. No i tutaj najważniejszy gwóźdź programu, czyli system lojalnościowy.
System lojalnościowy, gdzie biznes sobie wyklikuje. O właśnie, tutaj jeszcze jest coś takiego jak wiek. No bo załóżmy, nie możemy wysłać reklamy piwa osobie, która nie ukończyła 18 roku życia, więc jest system lojalnościowy, gdzie tutaj sobie wyklikują różne pomysły. I na przykład niech będzie, że zbliża się weekend, 6 piw plus 6 gratis, no to system lojalnościowy wysyła informację do Adobe Campaign, że tutaj, do Adobe Campaign, że ma wysłać promocję. No i wszystko jest w porządku, działające, nie ma tutaj się co przyczepić. I tutaj już wracamy do GDPR-a. GDPR ma tutaj parę różnych ciekawych zapisów. Jeden z nich to jest coś takiego jak prawo do bycia zapomnianym. Oczywiście trochę upraszczając, bo jeśli jest coś takiego, że na przykład jakiś sklep prowadzi sprzedaż, niech będzie to jakiś sprzęt RTV i sprzęt RTV jest objęty gwarancją. Domyślnie rękojmia ma 2 lata. No i trudno, że jeśli ktoś kliknie, że chce być zapomnianym, a potem następnego dnia mu się popsuje pralka, no to może ma fakturę oryginału z zakupu i może udowodnić, że faktycznie go kupił, no ale teoretycznie na potrzeby choćby gwarancji te dane nie są usuwane, mimo że ktoś kliknie tutaj forgotten i tutaj jeden z tych podpunktów oczywiście pozwala, że dalej te dane mogą być przechowywane, ale nie dłużej niż potrzeba, bo jeśli gwarancja już mija po tych 2 latach, a ktoś wcześniej kliknął, że chce się wypisać, to te dane powinny być i tak usunięte. Więc na czym polega tutaj, <laughs> na czym był największy problem? Ktoś chce usunąć swoje dane, czyli wyżej unsubscribe, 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 ale to jest ta różnica. <laughs> Normalnie człowiek pisze, <laughs> dobra, <laughs> człowiek pisze normalnie na co dzień, a jak musi tutaj pisać na bieżąco i jeszcze mówić, to się trochę zakręci. No i chce się, załóżmy, jakaś osoba wypisać z takiego systemu, bo załóżmy ideologicznie firma mu nie podeszła, dostaje za dużo spamu, no wiele może być powodów. Może powiem Wam, w tym konkretnej sytuacji <laughs> jest tak, że konta, które były nieaktywne dłużej niż rok, też były usuwane. Więc tak naprawdę akcja unsubscribe, czy tam usunięcie konta powodowała, że system ERP wysyłał informację o usunięciu do tych wszystkich swoich podrzędnych systemów, czyli do Adobe Campaigna, żeby już tam temu użytkownikowi nie wysyłać żadnego spamu. Z IDM-a był usuwany profil, dokładnie w IDM-ie on był anonimizowany.
Bo łatwo jest usunąć, ale wiadomo, każda firma lubi mieć jakąś bazę, bo to jeszcze może potem używać do celi analitycznych, business intelligence, bo osoby, które rezygnują z usług firmy, też są cennym źródłem informacji, dlaczego zrezygnowały, więc wtedy można załóżmy patrzeć, czy ktoś po prostu kasuje swoje konto, skorzystawszy tylko pierwszy raz z jakiejś fajnej promocji, bo często jest tak, że promocja ma przyciągnąć nowego klienta, czy jest tylko dla nowych osób, a potem już żadnych ciekawych promocji nie ma i po prostu takie osoby kasują konto albo po prostu są nieaktywne, tak jak tutaj w tym przypadku. Ktoś zarejestrował się, skorzystał z promocji, potem w ogóle odłożył na bok, nigdy się nie zalogował, konto jest nieaktywne rok i ERP wydaje informację, żeby to konto wywalić, usunąć dane osobowe klienta, ale zostaje tak jakby taki fantom, artefakt tego użytkownika do późniejszych celów analitycznych. No i teraz najważniejszy tutaj element naszej układanki, a jest nim system lojalnościowy. System lojalnościowy <laughs> teoretycznie trzymał te wszystkie dane tutaj o użytkowniku i w momencie, kiedy przychodzi informacja o usunięciu, tak jak każdy z poprzednich systemów, powinien to usunąć. I teraz pozwólcie, że pokażę Wam, jak wyglądał kod od usuwania użytkowników, bo można go bardzo łatwo i prosto przedstawić. To była, niech będzie funkcja usuwania, tu był jakiś identyfikator użytkownika i funkcja robiła następującą czynność, zwracała prawdę. I to był proces usuwania użytkowników. Dzięki temu z poziomu dokumentacji, testów jednostkowych, ciągłości integracyjnych, wszystkiego innego było super, bo co tam by się nie wypluło do tego systemu lojalnościowego, zawsze zwracał prawdę, aż tam dokładnie status HTTP 200, więc było ok, użytkownik był usuwany z bazy. Wszystkie audyty zakończone sukcesem, nikt przecież do kodu nie będzie zaglądał, bo po co? No i jak się pewno domyślacie, kiedy użytkownicy się wypisywali albo ich konto wygasało powyżej 12 miesięcy nieaktywności, system ERP był z siebie zadowolony, bo użytkownik został usunięty, ale został usunięty tylko na niby, bo tak naprawdę on dalej w tym systemie lojalnościowym siedział. No i można powiedzieć, że w sumie co z tego, bo tam sobie siedzi, dopóki nikt tej bazy nie sprzeda, czegoś tam nie wykorzysta, czy nie wycieknie, nikt się o tym nie dowie i powiedzmy, że problemu nie ma. No ale powiem wam, że szambo wybijało i to nie raz. Zaczęło się od <laughs> customer service'u, czyli tak zwanego biura obsługi klientów, ponieważ w Polsce mamy coś takiego jak numery telefonu. Kiedy mamy na przykład prepaida i załóżmy tą kartę już nie używamy, przestaliśmy ją opłacać, to po pół roku, po roku, jak już ta karta jest definitywnie wyłączona, nie ma możliwości numerów przychodzących, wychodzących, ten numer z tej puli operatora wraca z powrotem do niego i jest nadawany nowej osobie, inaczej trafia na nowy starter i można go sobie kupić w kiosku jeszcze raz.
No i pech chciał, że czasami się zdarzało tak, że ktoś <laughs> kupował sobie starter albo dostał taki nowy numer w abonamencie, bez różnicy, ale ten numer był kiedyś wcześniej używany już przez, <laughs> inaczej był kiedyś utworzony profil w IDM-ie z tym numerem telefonu. Taka osoba nie mogła się już zarejestrować. Nie mogła się zarejestrować, ponieważ w trakcie próby rejestracji nowy jakiś użytkownik otrzymał informację, że już taki numer telefonu w systemie IDM istnieje. I oczywiście, kiedy próbował robić reset hasła, bo jest możliwość resetu hasła, nie mógł go także zresetować, bo reset hasła przychodził na jakiś zupełnie abstrakcyjny e-mail. Z reguły to był ten e-mail tego poprzedniego, albo był już zanonimizowany, więc nie przechodził nigdy. A o anonimizacji to też Wam kiedyś <laughs> było taki przykład sklep internetowy, że jak był, załóżmy sobie mail, niech będzie sobie mail jakiś, poczekajcie, jak był sobie mail, czyli załóżmy Jan Kowalski, gmail.com, to anonimizacja czy usuwania po prostu polegało na dodawaniu jakiegoś underscore'a. I generalnie metoda dobra, bo taki mail już nigdy nie docierał do takiej osoby, no ale co innego, jak ktoś załóżmy miał swój serwer, był jakimś informatykiem, czyli miał jakiś tam swój serwer januszek.com i miał funkcję catch all, czyli teoretycznie jakiego byśmy maila tutaj nie wymyślili i tak wszystkie maile były zbierane przez ten serwer i w ten sposób jedna firma kiedyś się na tym przejechała, na takiej pozornym usuwaniu adresu. Ale to można poszukać w internecie, jak ktoś jest ciekawy ten przypadek, ale powiem Wam, że to nie jest odosobniona praktyka. No ale powracając do tej osoby, nie mogła się zarejestrować, bo numer telefonu już istniał, więc co robił Customer Service, bo Customer Service był usługą zewnętrzną, więc oni po prostu dostawali taki ticket, edytowali ręcznie w tym całym ekosystemie, że te dane klienta zmieniali. Jakiegoś starego klienta, który miał ten numer telefonu, kasowali jego starego maila, wpisywali nowego maila, tego nowego użytkownika i wszystko się zgadzało. Co prawda tutaj widzicie w tym loyalty potem były zonki, bo taki użytkownik, nowy teoretycznie użytkownik, tylko z numerem telefonu starego użytkownika potrafił widzieć jakąś historię <laughs> starych promocji, reklam, czy jakichś punktów uzbieranych jak były. Więc to było takie trochę dziwne, ale ludzie na to nie patrzyli, dostawali jakieś punkty na starcie, to byli zadowoleni. A tym mało komu się chciało w kalendarzyku na stronie cofać rekordy, co było 2 lata czy 3 temu, żeby zobaczyć, że ktoś sobie wziął darmowego szejka na przykład. Więc to było ok, ale już Customer Service wiedział, że coś jest nie tak, to generalnie było traktowane jako pojedyncze bugi, problem było spoko. Natomiast powiem Wam, kiedy szambo już definitywnie zaczęło wybijać, jest tutaj takie coś jak prawo do dostępu. Teoretycznie każda firma, <laughs> która przetwarza nasze dane osobowe, powinna nam umożliwić obejrzenie, dostęp do naszych danych. Jak to jest jakiś Facebook, Google, duże firmy, no to spokojnie tam można to zrobić.
Mamy taką formatkę, dostajemy potem takiego zipa z całym spamem, który tylko o nas uzbierali, czyli gdzieś się na przykład logowaliśmy, gdzie jeździliśmy, jakie filmy oglądaliśmy, z kogo polubiliśmy. No i tutaj niektórzy, powiedzmy, ambitne osoby czasami prosiły, <laughs> że chcą otrzymać swoje dane, bo na przykład były ciekawe, co dana firma uzbierała na ich temat. Powiem Wam, że przeważnie to wynikało nie z tego, że dana osoba szukała, tylko były jakieś postępowania sądowe i załóżmy w jakiejś toczącej się sprawie, na przykład policja szukała informacji, że znaczy, czy ktoś w danym dniu, o danej godzinie faktycznie coś tam kupował, tak jak twierdził, że potwierdzić jego alibi, albo załóżmy, że ktoś tam kogoś, nie wiem, zdradzał i chcieli zobaczyć, że mimo, że miał być na delegacji służbowej w Gdańsku, faktycznie pojechał do kochanki w Krakowie. No i był potem ząg, bo się okazało, że na takim raporcie, który dostarczał ten system, okazywało się, że były dane systemu lojalnościowego. No bo niby było usunięte true, ale kiedy był odpytywany konkretny użytkownik po numerze telefonu, te dane tam przecież cały czas były. Więc tam już coraz więcej osób wiedziało, że coś jest nie tak. Przypomnijmy, RODO weszło 2018 roku. Ten system, który teraz omawiamy, jest tak stary, że dlatego pewno też to przemknęło, że wcześniej to było return true, nikt się tym nie przejmował, a jak weszło RODO, no to przecież funkcja unsubscribe jest. O, przepraszam, unsubscribe, błąd. Więc w sumie jesteśmy gotowi na RODO. No i ten teges. No i powiem Wam, że ja to tam znalazłem w trakcie innych prac <laughs> deweloperskich dzięki magicznej funkcji, <laughs> jak robiłem SQL select count, <laughs> że tutaj mi się nie zgadza ta ilość użytkowników, która jest w systemie lojalnościowym w porównaniu z IDM-em i to, co mam w systemie ERP, więc coś tam się nie zgadzało i sprawa była eskalowana i faktycznie powiem Wam, że jako taki administrator czy operator, będąc w tym systemie lojalnościowym, można było zobaczyć tych wszystkich użytkowników. No i to zostało zaraportowane do ownera tego systemu lojalnościowym, żeby to po prostu poprawili, usunęli, bo jak kiedyś to wyjdzie na jaw, no to panie będzie trochę ząg. No i zgadnijcie, co zrobili specjaliści? Poprawili funkcję subscribe? Nie, moi drodzy. Wzięli we frontendzie, wzięli i posuwali w tym data pickerze, w tym filtrze, żeby nie można było wybrać klientów, którzy są nieaktywni, starzy niż rok. I to rozwiązało ich problem, bo teoretycznie automatycznie nie można było dotrzeć jako operator, admin, czy inaczej ktoś z wewnątrz firmy już nie mógł tych użytkowników znaleźć, czyli można powiedzieć, że system ERP <laughs> działał, to połączenie działało, ponieważ tych użytkowników już nie było. Ale spece od systemu lojalnościowego zapomnieli, że jeszcze mają API i w API tego feature'a nie dodali i można było sobie w API, jako powiedzmy wewnętrzne struktury organizacji, dalej tych użytkowników odpytać i można było im udowodnić, że dalej oni tam są, a tak naprawdę tylko usunęli możliwość ich prezentacji we frontendzie. I powiem Wam, że to był największy problem, ponieważ no, jedna osoba mówi, że rozwiązała problem, no bo usunęli ze frontendu, a druga osoba, która odkryła problem, czyli ja, Mówi zupełnie coś przeciwnego, że problem dalej istnieje. No i wielkie spotkania i dyskusje, no bo wiecie, managementowi wytłumaczyć takie rzeczy, że tutaj macie <laughs> restowe zapytania HTTP i popatrzcie, tutaj są zwracani klienci, których tutaj nie ma. No powiem wam, że było ciężko, nikt się nie poczuł, żeby wspierać tak osobę, no bo w czym problem? Wiecie, to nie przynosi zysku, wręcz przeciwnie, takie inicjatywy przynoszą koszty, bo deweloperzy muszą coś tam analizować, poprawiać, potem to trzeba przetestować, a przecież działa, a tam, że jest trochę więcej klientów, komu to przeszkadza? No chyba że kiedyś coś wycieknie, no to wtedy przypał, ale i tak jak wycieknie obecni klienci plus trochę starek, to jest przypał i był przypał, więc wielkiej różnicy już nie ma. I powiem Wam, jak udało się management przekonać, że było źle. Wzięliśmy przy managemencie tą aplikację mobilną, gdzie najpierw się zarejestrowaliśmy, czyli pojawiliśmy się w systemie lojalnościowym, a następnie się wypisałem z systemu lojalnościowego w tej samej chwili, no powiedzmy tam 5 minut później. Czyli teoretycznie, tak jak system ERP wysłał informację do systemu lojalnościowego, że powinien zostać usunięty, ale we frontendzie dalej byłem widoczny, ponieważ we frontendzie po prostu ukryli konta, które są starsze od roku, nieaktywne, a moje konto było tylko już nieaktywne od paru minut, czy tam od paru godzin. I tym sposobem można było powiedzieć, że potwierdziło się, czyja wersja jest prawdziwa, moja czy specjalista od systemu czy bardziej zespołu systemu lojalnościowego. Oczywiście nikt żadnych konsekwencji za to nie poniósł. Panowie zostali grzecznie poproszeni, żeby tym razem zrobili to dobrze. I tyle. Więc taka przygoda z GDPR-em, jak to wygląda w praktyce. No cóż, więc no to tyle. Dzięki śliczne, na razie.